Jesteśmy na miejscu, przyjechaliśmy oglądać Volvo X C dziewięćdziesiąt dwa tysiące piętnasty rok, samochód troszeczkę brudny. Poprosimy, żeby pojechali na myjnię i zaczniemy go oglądać wtedy, bo tak to na razie nic nie widać, jest zakurzony cały. Cena czterdzieści trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt euro. dziewięćdziesiąt dwa tysiące przebiegu, dwieście dwadzieścia cztery kony. No, poprosiliśmy, żeby samochód wymyć w myjni, bo jest mocno zakurzony jeszcze, żeby jakieś ryski nie wyszły dodatkowe, więc zobaczymy, jak to. Opony jak nowe, dwa tysiące osiemnasty rok. Były felgi dwadzieścia dwa cale, ale zabrali. Powiedzieli, że właściciel kazał je zamienić. No, i tak wygląda. Auto z tym srebrnym grillem prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Skóry bananowe, w pełnej opcji, siedmioosobowy, fotele z pamięciami, lusterko z wyświetlaczem, z otwieraniem, możliwości otwieraniem garażu. No, możliwość zrobienia fotelika dla dziecka. Bardzo fajna sprawa. Klima z tyłu, podgrzewane fotele z tyłu, roletki na szybach. No, auto w oryginale, wszystkie śruby, nic nie ruszane.
Czy nie będzie?
Nie będzie. Za pięćset euro. Może gdzieś ten.
O.
O kurde.
Elektryka, wszystko działa, sprawdziliśmy. O.
Ładnie podsufitka czyściutka. Książka serwisowa do auta jest. I tam, gdzie było serwisowane, tam kupiliśmy. Po prostu auto było zdane i nowe wzięte. W tej chwili ma przebieg dziewięćdziesiąt dwa tysiące siedemset. Ostatni serwis był na osiemdziesiąt pięć w dwa tysiące osiemnastym w sierpniu. Poprzedni pięćdziesiąt osiem i trzydzieści dwa. Dużo kilometrów nie robiło, nie robiło auto. No, kamera trzysta sześćdziesiąt stopni. Można sobie wybrać jeszcze pojedynczo, czyli bok, druga strona, sam tył lub sam przód. Trzy kluczyki auto ma, dwa normalne i jeden do kąpieli, do shortów.
To jest słaby, to nie jest ten, ten, to jest materiał. On się szybko zużywa. Nie jest to chyba nie śmieszne. Nie, tak. Dopiero jak się przede wszystkim to.
Ho, ho.
To na białym nie widać. Białym to widać, ale każda rozmowa się okazała.
No i tęcza jest od razu. Dobrze, mamy dzisiaj ładną pogodę. Jest tu dziesięć Volvo X C dziewięćdziesiąt, tylko nasz interesował siedmioosobowy. Ładne auta mają, no ale to większość to prawie nowe, nie? No i te jest też fajne. czterdzieści pięć dziewięćset.
Kurde, taka jak tam ta biała perłowa, żeby ona miała tu jakąś...
A tu kolejne Volvo X C dziewięćdziesiąt. trzydzieści osiem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt euro, dwa tysiące szesnasty rok, przebieg sto jedenaście tysięcy. I tak samo dwieście dwadzieścia cztery konie.
O, auto po jeździe próbnej, wszystko wypadło super. Jeździliśmy trochę po asfalcie, trochę po lesie, nic nie stuka, nic nie puka. Trzyma się bardzo dobrze drogi. Silniczek pięknie pracuje. Pięknie skrzynia zbie-, zmienia biegi. No i zaraz wracamy. Czekamy na tablicę i przed nami sześćset kilometrów. Auto kosztowało czterdzieści trzy dziewięćset pięćdziesiąt, ostatecznie kupione za czterdzieści dwa sześćset, łącznie z nowym T I F-em. Tablice kosztowały siedemdziesiąt euro, których jeszcze tu nie mamy, ale zaraz przyjadą. Auto czeka już do wydania, przygotowane, założone tablice. Czekamy tylko, bo pieniążki trzeba było wpłacić do banku, na miejscu nie przyjmują, bo za dużo liczenia.
Czas sobie, no ja pierdykam, weź no powód już to no.
Spokojnie. Silniczek suchutki. No, po przejechaniu dwustu kilometrów auto zachowuje się super, żadnych problemów. Moc wystarczająca to dwieście dwadzieścia pięć koni. I tu masz pewnie zestaw naprawczy. Tak jest. Lepsze jak jest koło dojazdowe, ale trudno.